Kryta Pływalnia Laguna zaprasza starszych i młodszych na aerobik i rowerki w wodzie. W zajęciach mogą brać udział całe rodziny. Doskonała zabawa w wodzie przy muzyce, bez ograniczeń wiekowych. Środowisko wodne, obciążając stawy, stwarza idealne warunki do ćwiczeń nawet z dolegliwościami bólowymi. Umiejętność pływania nie jest wymagana, gdyż ćwiczenia odbywają się na płytkiej części pływalni. Przygodę z aktywnością fizyczną mogą u nas rozpocząć osoby ze sporą nadwagą, ponieważ w wodzie można z łatwością wykonywać ćwiczenia. Ćwiczymy, spalamy kalorie, śmiejemy się i masujemy ciało. Podczas zajęć uwalniamy ogromną ilość endorfin i wzmacniamy odporność. Zapraszamy serdecznie. Zajęcia odbywają się od poniedziałku do piątku na Krytej Pływalni Laguna przy ulicy Warszawskiej jedenaście. Szczegóły na stronie internetowej, Facebooku oraz pod numerem telefonu pięćset dziesięć sto czterdzieści jeden zero trzydzieści jeden.